Witam serdecznie. Chciałabym zaprosić Cię na bezpłatny kurs języka angielskiego Functional Skills English and Maths. Kurs odbywa się dwa razy w tygodniu po 3 godziny, online przez Zoom lub Microsoft Teams. Kurs trwa 12-14 tygodni, w zależności od poziomu, a na końcu należy przystąpić do egzaminów osobiście. Oferujemy wszystkie poziomy zaawansowania w Wielkiej Brytanii. Entry 1, bardzo początkujący. Entry 2, początkujący. Entry 3, średnio zaawansowany. Level 1, zaawansowany i Level 2, bardzo zaawansowany. Kurs jest w pełni finansowany dla osób uprawnionych mieszkających w Anglii. Jest to oficjalny kurs Functional Skills, oferowany przez college z certyfikowanym egzaminem. Nasze najwyższe poziomy, Level 1 i Level 2, są równoważne z GCSE, co jest bardzo cenione na rynku pracy w Wielkiej Brytanii. Jesteś zainteresowany? Zarejestruj się na 20-minutowy dzień otwarty Open Day na Zoomie. Podczas tego spotkania krótko omówimy zasady kursu, a po sesji wyślemy testy językowe do każdego uczestnika, aby ocenić Twój poziom i przypisać Cię do odpowiedniej grupy. Bardzo ważne, spotkanie Open Day nie jest lekcją, a prezentacją zasad kursu. Nie musisz rozumieć, co mówi prowadzący, dotyczy to bardzo początkujących, ale musisz wziąć udział w tym spotkaniu, aby otrzymać testy, które należy wypełnić w domu później. Pełne informacje o kursie zostaną wysłane na Twój e-mail przed spotkaniem Open Day, ale jeśli masz jakiekolwiek pytania, napisz lub zadzwoń do nas. Możesz zadawać pytania mailowo, nawet w języku polskim, jeśli to dla Ciebie łatwiejsze. Do zobaczenia wkrótce.